Budowałem to 4 lata, żeby dać ludziom właśnie takie szybkie, proste, dynamiczne odpowiedzi, podpowiedzi i wskazówki, abyśmy nie tracili kasy na tym naszym ciężkim zawodzie. To właśnie jest Hektar Sensor. To narzędzie, które wymyśliłem dla naszego polskiego rolnictwa, aby doradzało rolnikom w każdym momencie, gdy są właśnie takie trudne decyzje do podjęcia. To samo narzędzie rysuje takie właśnie piękne mapy z takiego chociażby pięknego pola. To samo narzędzie robi takie piękne plany wapnowania. Jeżeli Ty też masz gospodarstwo, masz między innymi taką słomę, takie pola, nie chcesz być oszukiwany i chciałbyś dowiedzieć się czegoś więcej o tym moim urządzeniu, o tej całej technologii, to tu masz proszę link, tu masz proszę numer telefonu, napisz SMS-a, zadzwoń albo po prostu wejdź na stronę hektarsystem.pl, tam będziesz miał formularz kontaktowy do mnie. Ja jako twórca wyjaśnię Ci, jak to działa. A wiesz dlaczego? Bo to narzędzie nie kłamie, ono pomaga, ono doradza, ono robi wszystko, żebyś Ty miał lepszy zysk z hektara. Jak będziesz się stosował do tego, co to urządzenie Ci pokaże, co Ci policzy i jak Ci to przedstawi, to finalnie próchnicę z tego pięknego węgla w formie słomy będziesz miał gratis. A to próchnica gromadzi wodę, rozkłada zalegające herbicydy, zwiększa plony, odblokowywuje uwsteczniony fosfor i wiele, wiele innych rzeczy jeszcze zrobi dla Ciebie, żebyś Ty miał jako rolnik po prostu prościej.